Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, ja to się długo zastanawiałem, jak to w ogóle podejść do tego odcinka i nawet przed chwilą nagrałem coś, co można nazwać poprzednią wersją, ale to do bani było. Słuchajcie, chciałem, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o papieżach. Wszyscy wiemy, że papieże to bardzo nieciekawi ludzie byli. Przede wszystkim byli jacyś niemoralni, tacy hipokryci, niby wiecie, tacy pobożni, a tak naprawdę mieli hordy kochanek, nieślubne dzieci i takie różne sprawki osobiste. Słuchajcie, przejrzałem sobie papieży od roku 1700. Tak stwierdziłem od roku 1700, akurat dlatego, że w roku 1700 rządy objął Klemens XI, tak równiutko w tym roku. I słuchajcie, no nie da rady przejrzeć papieży z 2000 lat. No ja wiem, że to papiestwo się wcale nie zaczęło od Piotra, tylko tam może jakiegoś tam Damazego, czy potem Leona Wielkiego, ale to już zostawiamy te różnego rodzaju antyklerykalne teorie spiskowe dotyczące Kościoła. Dzisiaj nie o tym. Słuchajcie, kochani, przejrzałem sobie naprawdę tych papieży, dwudziestu kilku od tego 1700 roku. Dlaczego od tego roku? No tak się złożyło. No właśnie tak się złożyło. Równa data. Po prostu, no. I żeby zobaczyć sobie, co to byli za ludzie, tak generalnie rzecz biorąc, korzystając z takich łatwo dostępnych w miarę opracowań historii Kościoła. Słuchajcie, kochani, oczywiście gdzieś tam jakiejś Wikipedii, takich rzeczy, które można dosyć łatwo wygooglać w internecie. I teraz, słuchajcie, no, chodzi o to, że wniosek od razu może wysnuję na początku. Otóż, że tak naprawdę w tej całej historii Kościoła to oczywiście zdarzali się ci faceci bardzo średni, jeśli chodzi o prowadzenie się moralne. Tutaj szczególnie takie dwa okresy się wyróżniają. Pierwszy to pornokracja, czyli X wiek w Rzymie. Tam chyba taką najgorszą postacią był niejaki Jan XII, rządy Merozji, czyli w sumie prostytutki, która wynosiła swoich kochanków, synów na tron Piotrowy. No straszne rzeczy się tam działy. I potem mamy okres renesansu, najsłynniejszy Aleksander VI Borgia. Mowa o tam przepychu, orgiach i różnego rodzaju rzeczach. Tylko słuchajcie, kochani, to są takie sensacyjne obrazy, o których się gdzieś tam tołkuje w mediach, pokazuje jako ciekawostki, wiecie, tam 10 najgorszych papieży, 5 najgorszych papieży, najgorsze skandale w historii papiestwa. Tylko że jak spojrzymy na to tak szeroko, to zobaczymy oczywiście, że jest to obraz zupełnie mylący, że większość z tych mężczyzn, którzy zasiadali na tronie Piotrowym, wcale tacy nie byli. Oczywiście nie mówimy teraz o tym, czy oni byli najmądrzejsi, czy oni byli wszyscy idealnie najpobożniejsi, czy oni podejmowali najlepsze, najsłuszniejsze decyzje. Pamiętajmy o tym także, że do roku 1870 papież był także głową państwa kościelnego. Tu, czy nam się to podoba, czy nie. Ja uważam, że te państwo kościelne to nie był taki najgorszy wynalazek i papiestwo w sumie nie miało innego wyjścia niż chociażby wykroić sobie takie maleńkie państewko, w którym byłoby jakoś tam niezależne politycznie i mogłoby się układać jako także niestety taka strona świecka w tych wszystkich konfliktach, zarówno tych państw włoskich, jak i tych potem europejskich, cesarstwa Hiszpanii i Francji, bo tu głównie o tych mówimy, dlatego że inaczej po prostu papież stałby się tylko i wyłącznie jakimś tam nadwornym kapelanem, czy na przykład króla Francji, czy cesarza cesarstwa niemieckiego, narodu niemieckiego, czy króla Hiszpanii. No taki by spotkał jego los. Kiedy już zostało te państwo kościelne okupowane przez państwo włoskie otwarcie antyklerykalne, już w zupełnie innych czasach, w XIX wieku, to wyglądało troszeczkę inaczej już. Mieliśmy do czynienia troszeczkę z rozwojem mediów, wszyscy na świecie wiedzieli, co się dzieje z papiestwem i papiestwo mogło tutaj uzyskać pewnego rodzaju niezależność. Niektórzy mówią, że to właśnie bardzo duże korzyści przyniosło papiestwu i w sumie mają rację. Tylko że nie zmienia to faktu, że w latach wcześniejszych z wielu różnych przyczyn, chociażby właśnie braku mediów i braku tej takiego innego kanału porozumiewania się z wiernymi na całym świecie, te państwo kościelne, czy tam się to podoba, czy nie, ono było rzeczywiście papiestwu potrzebne, żeby zachować jakąś niezależność. Bo jeszcze raz powtórzę, papież by się po prostu stał takim kapelanem na dworze u któregoś z tych władców świeckich. I to byłoby bardzo niedobrze dla Kościoła. Także, kochani, przeglądając sobie tych papieży, widzę, że w zasadzie nic się nie dzieje. Nie ma jakichś legendarnych orgii, jakichś podejrzeń, jakichś niemoralnych rzeczy, jakichś potwornych spraw. Mamy ludzi mniej lub bardziej udolnych, mniej lub bardziej zaradnych politycznie. Generalnie wszyscy uchodzili za jakoś tam w miarę pobożnych i za takich, którzy tą tiarę dźwigali naprawdę z szacunkiem i ze zrozumieniem swojej funkcji. Taki Klemens XI, 1700-1721, w ogóle przez wiele dni odmawiał tiary. Ktoś może go mieć za cwaniaka, dlatego że tylko na 2 dni przed konklawę przyjął święcenia kapłańskie i odprawił swoją pierwszą mszę, bo wcześniej był kardynałem, bo tak kiedyś było, że można było być kardynałem nie będąc duchownym, ale to tak nie jest takie proste, że on zrobił to po prostu tak dla kariery. Ci ludzie przede wszystkim byli straszliwie zaplątani politycznie, dlatego że mieliśmy do czynienia na początku XVIII wieku z wojną tak zwaną sukcesję hiszpańską, która <laughs> toczyła się na terytorium Włoch. Po prostu wygasła dynastia Habsburgów w Hiszpanii, bo Francuzi się od zawsze bali, że są otoczeni kleszczami z dwóch stron przez Habsburgów, z Niemiec i z Hiszpanii. No i Habsburgowie, Bourbonowie francuscy hapsnęli sobie Hiszpanię. Oczywiście wojny te toczyły się głównie we Włoszech. I te państwo kościelne biedne było po prostu demolowane przez wojska tych państw. Biedny Klemens XI jako ostatni w ogóle z papieży wypowiedział wojnę. Wypowiedział wojnę cesarzowi austriackiemu, znaczy rzymskiemu, formalnie niemieckiemu, a tak naprawdę cesarzowi austriackiemu, Józefowi I w latach 1708-1709. No tak naprawdę dlatego, że po prostu państwo kościelne było niemiłosiernie demolowane przez wojska właśnie, że te niemieckie tak naprawdę, w dużej mierze złożone z luteranów, którzy tam dopuszczali się różnego rodzaju ekscesów także religijnych. Słuchajcie, więc mamy tych papieży, no. Mamy właśnie tego Klemensa XI. Potem po nim nastąpił niejaki Innocenty XIII, 1721-1724. I tu w zasadzie do niego też nie ma jakichś większych zarzutów. No, był nastawiony pokojowo, został wybrany po łapówce. Tam na tym konklawie się różne rzeczy działy i potęgi, czy europejskie, czy te małe lokalne włoskie, jakieś Wenecje, czy inni Medyceusze, wiecie, tam knuli po prostu, żeby wybrać takiego papieża, jaki im pasuje. Ale to nie chodzi o to, że to wręczano temu człowiekowi, temu kardynałowi, co został wybrany łapówkę. Bardzo często im zależało, żeby państwo kościelne było zupełnie bezwolne i żeby tak wybrać jakąś taką, za przeproszeniem, pobożną pierdołę. Niech ten człowiek tam się modli, niech te klepie te różańce i niech nie ogarnia w ogóle tego, co się dzieje. To często to był taki plan polityczny, czy Austrii, czy Francji, czy Hiszpanii, czy na przykład Medyceuszy. Więc to był taki w ogóle bardzo, niestety tutaj taki dosyć motyw rozpowszechniony, że mieliśmy do czynienia z papieżem pobożnym, gdzieś tam do ludzi serdecznym, takim sympatycznym człowiekiem, który się przejmował swoim stanowiskiem, osobiście bardzo uczciwym, który był totalnie nieudolny, jeśli chodzi o zarządzanie państwem kościelnym jako władca świecki, oraz także często po prostu otaczali go jacyś kompletni karierowicze i totalne miernoty, które tylko chciały po prostu gdzieś tam wleźć po tej drabinie kariery kościelnej i się po prostu nachapać.
Więc potem mamy Benedykta XIII, 1724-1730. On był także wybrany pod wpływem politycznym. Tutaj cesarz Karol VI Habsburg bardzo się udzielał. Był pobożnym mnichem, kompletnie oderwanym od świata. Dawał się zupełnie zmanipulować swoim faworytom oszustom. Tu najgorszy był niejaki Nicola Coscia. No to był kardynał niestety łapów, znienawidzony przez rzymski lud, który go łupił i tak ta historia wyglądała. Po nim mamy Klemensa XII, który rządzi w latach 1730-1740. No tutaj też miał pecha, gdyż znowuż na terytorium państwa kościelnego toczyła się wojna. Uwaga, to była tak zwana wojna o sukcesję polską, bo to w Polsce wtedy było niestety zamieszane strasznie, jeśli chodzi o tron. Jedni do Sasa, drudzy do Lasa. Kolejny rozdział tej historii. Pewnie większość żołnierzy w ogóle nie miała pojęcia, w tym uczestniczy, ale tutaj znowuż były wojny pomiędzy właśnie w tym Austrią i Hiszpanią. No bo wtedy już Hiszpania grała w drużynie burbońskiej, czyli to, co wcześniej jakby został taki game changer, tak, na początku XVIII wieku z powodu tej zmiany dynastii w Hiszpanii. No i tutaj jakby całe rządy tego Klemensa XII było tyle nieszczęsne, że on został wybrany jako człowiek stary. Szybko stał się niewidomy, przykuty do łóżka i demencją. Także on w zasadzie nie miał nawet co złego porobić. Niestety tutaj do władzy dorwali się faworyci i różne nieprzyjemne rzeczy robili. Potem mamy papieża Benedykta XIV, papieża wybitnego. Słuchajcie, sam Wolter, papież antyklerykałów, pisał o nim. Zmuszony jestem uznać nieomylność waszej świątobliwości w rozstrzygnięciach dotyczących literatury i innych ważnych spraw. Miał on wielki autorytet jako intelektualista, jako człowiek nauki. Był bardzo taki elastyczny w relacjach z państwami niekatolickimi, z Anglią na przykład. Zawarł wiele konkordatów z państwami katolickimi, a te relacje były bardzo skomplikowane, bo się wszyscy domagali odwołania jezuitów. Z Hiszpanią zawarł, z Francją, z tymi różnymi państewkami włoskimi. Także tutaj jak umierał, to w ogóle wszyscy wspominali, że w ogóle jego następcy mieli taki problem, ponieważ wszyscy wtedy tak sobie myśleli, o no to fajnie by było, jakby taki był następny Benedykt XIV. No a to wiadomo, że takim następcą takiego wybitnego papieża, który otoczony jest takim szacunkiem, który uchodził, a rzeczywiście za wybitnego intelektualistę, no on tu na przykład stworzył procedury kanonizacyjne w dużej mierze stosowane do dzisiaj, procedury badania cudów, którymi na przykład powinno się badać cuda, które no, podobno się dzieją na przykład na spotkaniach charyzmatycznych. To ich powinny objąć te procedury wypracowane przez Benedykta XIV. On rządził w latach 1740-1758. Podobno bardzo sympatyczny w obejściu, chociaż taki troszeczkę szokujący, bo potrafił ludziom przywalić jakimś takim żartem w bardzo oficjalnej sytuacji dotyczącej na przykład jego godności papieskiej. No to mogło być dosyć szokujące dla ludzi, ale ogólnie wiadomo, że no to był w ogóle jeden z najwybitniejszych papieży w dziejach. Tutaj wiadomo, można mu zarzucić kwestie związane z rytami chińskimi, ze skasowaniem ich, ale to jest zupełnie inna kwestia. Ile on miał informacji, to do końca nie wiadomo i to może zostawmy na razie. Potem mamy Klemensa XIII, 1758-1769. No on miał pecha, no właśnie, bo był następcą takiego wybitnego człowieka. Sam był dosyć niestety mierny, chociaż był absolutnie osobiście pobożny i uczciwy i tutaj nie można mieć żadnych zarzutów co do niego. Z takich ciekawszych rzeczy, no to <laughs> kazał zamalować golizny w kaplicy sykstyńskiej. Potem mamy następnego Klemensa XIV, 69, 74. No tutaj co o nim można powiedzieć? Wszyscy go naciskali w sprawie kasaty jezuitów i to i katolicy, władcy. No i oczywiście on tych niestety jezuitów ostatecznie skasował, bo mu po prostu grożono, że jak nie skasuje jezuitów, to mu praktycznie rzecz biorąc kościół skasują, wszystkie zakony i tak dalej. I każdy władca sobie przejdzie na swoją religię państwową. No i on tych jezuitów skasował. Chciał zapobiec rozbiorom Polski, interweniował u Marii Teresy. No jest taka opinia, słuszna czy nie, że no polscy, powiedzmy, polski ruch niepodległościowy w XIX wieku miał niejakie problemy z papiestwem. To jest oczywiście problem trochę bardziej skomplikowany, no ale ten papież starał się jakoś przynajmniej, zupełnie nieudolnie, gdyż wtedy oczywiście ta pozycja papieska była już fatalna, zapobiec rozbiorom Polski. Potem mamy Piusa VI, postać bardzo ciekawą, rządził bardzo długo, 24 lata, 75-99, oczywiście XVIII wiek. Z jednej strony człowiek też bardzo taki wykształcony i w ogóle na salonach dobrze sobie radził, znał języki i tak dalej. Rozbudowywał katedrę nauk przyrodniczych, bo już za Benedykta XIV właśnie wprowadzono na Uniwersytet Rzymski nauki ścisłe, budowano tam jakieś laboratoria, inne pracownie i takie różne rzeczy właśnie ciekawe robiono. Za Piusa VI to kontynuowano, no tylko że oczywiście wtedy zaczęły się za niego różnego rodzaju zamieszania związane z rewolucją francuską. Także tutaj już to wszystko go ogarnęło. Był niestety dosyć rozrzutny. Tutaj rewolucja w Europie, wojny się zaczynają, on buduje jakieś pałace. Z bardzo ważnych wydarzeń to mieliśmy heretycki synod w Pistoi w 1786 roku, na który on powiedział bullą Auctorem Fidei. Jeśli sobie nie wygooglujecie, co to jest synod w Pistoi, to powiedzmy tak, powiem to teraz tak jak jakiś lefebrysta. To był taki Sobór Watykański II.
który został potępiony przez tą bullę Auctorem Fidei, która podobno do dzisiaj zachowuje status jako nieomylna nauka. Ale o tym teraz nie rozmawiamy. Słuchajcie, kochani, można mu tam właśnie wiele zarzucić, że no właśnie tutaj troszeczkę tak, potępił powstanie kościuszkowskie, namawiał króla Polski Stanisława Poniatowskiego, żeby się przyłączył do Targowicy. No niestety Polska już mu wtedy po prostu widniała jako taki element europejskiej rewolucji, niestety. Może mieć o to pretensje do papiestwa, możemy to rozumieć. Słuchajcie, ale jego życie naprawdę skończyło się bardzo ewangelicznie, ponieważ wiemy, że w 1796 roku Napoleon wkroczył do Włoch, tam został papież w zasadzie wygnany z Rzymu, założono Republikę Rzymską, on został aresztowany przez Francuzów, ciągano go po różnych miastach włoskich, francuskich. To nie jest tak oczywiście, że go bito i trzymano w lochu, ale no był po prostu więźniem. Więźniem, którego traktowano oczywiście dobrze, ale którego po prostu ciągano już jako schorowanego starego człowieka i który ostatecznie w tej niewoli zmarł. I na koniec życia powiedział tak: polećcie mojemu następcy wybaczyć Francuzom, tak jak ja im wybaczyłem. Myślę, że to jednak dobre podsumowanie jednak pontyfikatu. Potem mamy Piusa VII, 1800-1823 i tu znowu pontyfikat tego człowieka oczywiście upływa pod znakiem wojen napoleońskich. On najpierw jest bardzo elastyczny, on nawet głosi kazania, to szokujące dla niektórych, że spokojnie da się Ewangelię pogodzić z demokracją. Podpisuje konkordat z Napoleonem, no wie, że trzeba się z tym antychrystem jakoś układać, ale zostaje ostatecznie przez niego aresztowany po różnych tam perturbacjach i w latach 1809-1814 jest więźniem. Też tam go przewożą między różnymi miastami. No też oczywiście to nie jest tak, że jest w lochu ubity, katowany, ale jest więźniem. Kiedy to się kończy, no to tutaj co można mu zarzucić? Odbudował mury getta. Ale to było tak, że oczywiście odbudowa murów getta i jakiś nawet ucisk ekonomiczny Żydów można potępić oczywiście, tylko że oczywiście wszyscy będą mówić, że to jest jakiś wstęp do Holokaustu. No to są oczywiście bzdury. Od mieszkania Żydów w getcie do Holokaustu naprawdę daleka droga, tym bardziej, że wiele elit żydowskich tak naprawdę sama chciała, żeby Żydzi mieszkali w getcie, żeby się mieszali z gojami. To był troszeczkę obopólny interes, a niestety Żydzi no po tym okresie rewolucji, w okresie restauracji byli troszeczkę nacenzurowanym, dlatego że no słusznie czy nie, jak zawsze uchodzili za rewolucjonistów. No wszystkim ludzie byli przerażeni tym, jak Napoleon zrobił Sanhedryn w 1806 roku we Francji, bo już myśleli, że koniec świata idzie, bo jest Sanhedryn.
No i tak to było. Słuchajcie, kochani, tenże Pius VII tak się odwdzięczył na rodzinie Bonaparte za to, że go więziono, że kiedy już Napoleon tam skończył swoją karierę, on przyjął jako uciekinierów rodzinę Bonaparte do siebie, dał im gościnę i powiedział, że nic wam się tu nie stanie i żadna zemsta ze strony zwycięzców was nie spotka. Jeszcze jest, jeśli chodzi o taką pokaz jego takiej dosyć polityki realistycznej, było to, że zachował neutralność w konflikcie Hiszpanii z koloniami, bo wtedy wybuchły te w 1822 roku, powiedzmy, że to już trwało ta rewolucję na kontynencie południowoamerykańskim w Meksyku i tak dosyć realistycznie, wiedząc, że Hiszpania już jest tak słabym krajem, że nie utrzyma tych kolonii, zachował tutaj neutralność, a jego już następca w zasadzie uznał te państwa. Więc potem mamy Leona XII i tu jest ciekawie, bo Leon XII skrajnie konserwatywny, bardzo pobożny, skupiony na sprawach religijnych. Tutaj były takie kontrowersje, że on niby potępiał, uwaga, szczepienia. Ale podobno jednak szczepienia w państwie kościelnym się w 1828 roku odbyły. Więc to jest takie nie do końca. Tutaj niestety także miał pewne ekonomiczne problemy z Żydami, to znaczy doładował im jakichś podatków. Żydzi uciekli w dużej mierze wtedy z państwa kościelnego, troszeczkę oni tak wracali, ale naprawdę to trzeba jasno mówić, że te relacje z Żydami, one są jak najdalsze od Holokaustu. To się wszystkim ludziom wydaje, że tak, to się Holokaustem skończyło. Nie, Holokaust spowodowali pogańscy naziści niemieccy, którzy kierowali się nie względami religijnymi, tylko jakąś mitologią krwi i chorym nacjonalizmem. Więc kochani, reformował państwo, ale niestety w duchu bardzo klerykalnym i to dosyć popsuło ekonomię państwa kościelnego. Generalnie rzecz biorąc, słabo nim zarządzał. Były jakieś plotki, że jak był młodszy, to miał dzieci, jak był nuncjuszem w Niemczech. I to w zasadzie jedyne rzeczy dotyczące jakiegokolwiek papieża, z którym się tu spotkałem z tego okresu, ale to chyba tylko były plotki. Ustanowił rok jubileuszowy, gdzie tam boso z Najświętszym Sakramentem, z gołą głową chodził po Rzymie, więc widzimy, że taki troszeczkę nawet ostentacyjna ubóstwo, uniżenie papieskie to nie jest wynalazek ostatnich lat. To było tak, wiecie, jak trzeba, byli w koronie, jak trzeba, to na bosaka klęczeli z gołą głową przez wiele godzin, modląc się tam o coś z ludem rzymskim. Więc uchodził generalnie rzecz biorąc za pobożnego i skupionego w sprawach religijnych, ale za takiego generalnie rzecz biorąc troszeczkę konserwatywnego tłuka. Chociaż w wielu kwestiach był taki postępowy, potępiał niewolnictwo, właśnie nawiązał, to jest stosunki z tymi państwami południowoamerykańskimi. Pius VIII. On rządził bardzo krótko, w latach 1829-1830, zgodził się na mieszane małżeństwa w Niemczech. Nic więcej o nim w zasadzie nie wiadomo. Potem mamy <laughs> takiego ulubionego papieża konserwatystów, Grzegorz XVI, 1831-1846. Słuchajcie, cały żył jak mnich, pościł, modlił się, to był kameduł w ogóle ekstra, hiper, turbo konserwatywny, potępił powstanie listopadowe, ale potem przepraszał Polaków, mówił, że został w błąd wprowadzony. Jak zawsze oczywiście po prostu polskie powstania uchodziły za element liberalnej czy socjalistycznej rewolucji, co oczywiście takie nie było i zawsze rosyjscy tam propagatorzy tak to przedstawiali papiestwu. Uznał powstanie też tych państw południowoamerykańskich i <laughs> tutaj nie zgodził się na budowę kolei i na oświetlenie ulic w Rzymie, bo po prostu uważał, że to będzie sprzyjało rozwojowi burżuazji, jakiemuś handlowi, nie, po prostu postępowi, któremu się nie podoba i że to będzie prowadziło do bezbożności. Z ubolewaniem przyznam, że miał rację. <laughs> Ale następny był Pius IX, który był jednak większym realistą i on już to wszystko zrealizował. Zbudował koleje, oświetlił ulice i tam różne inne rzeczy wprowadził. Papież na początku bardzo taki uchodzący wręcz za liberała, ale potem jak zorientował się, że nawet jak się uchodzi za liberała, to i tak wybuchnie rewolucja, to się stał mega, turbo, super konserwatystą i wiemy, że to był ostatni papież, władca państwa kościelnego, gdyż w roku 1870 został napadnięty po prostu i dlatego, że oczywiście całe zjednoczenie Włoch, piękne, wspaniałe, romantyczne, to tak naprawdę był po prostu podbój wewnętrzny, brutalny tych wszystkich państw i ustanowienie takiego państwa, które zaraz już się rzuciło w taki hipermasoński nacjonalizm, które chciało mieć kolonie, które chciało podbijać innych, które chciało tam eksploatować innych, które potem się wplątało w tragiczną pierwszą wojnę światową, potem to się wszystko skończyło faszyzmem. I takie mieli plusy Włosi z tego państwa. I jeśli Pius IX oczywiście był człowiekiem bardzo pobożnym, oddanym sprawie, hiper-turbo-konserwatywnym, nie można jego osobistemu życiu nic zarzucić. Z epoką pornokracji, w ogóle renesansem to nie ma kompletnie nic wspólnego. Jak się zaczęły te walki, oblężenie Rzymu przez wojska włoskie, no to on w zasadzie tak popatrzył i stwierdził, że koniec tej walki. Nie będziecie się zabijać, to jest bez sensu. W ogóle kazał wojsku przestać walczyć, bo widział, że to no nie ma co, w ogóle po co? Po co? Że i tak przegrają i tylko ludzie się pozabijają. Oczywiście jak tam w czasie tych walk jakiś ludzie się dostali do niewoli wojsk papieskich, no to oczywiście kazał traktować, w zasadzie kazał ich od razu wypuszczać. Tutaj tak naprawdę jedyny cień Oczywiście o ile komuś się można mówić, że to cień, bo był super konserwatywny, mi się to podoba. To ta sprawa, nieszczęsna sprawa Edgardo Mortara z 1858 roku, czyli tego dziecka żydowskiego, które zostało potajemnie w czasie choroby ochrzczone przez mamkę katoliczkę i to dziecko potem jako dziecko katolickie, chrześcijańskie zostało tym żydowskim rodzicom zabrane. Dlatego, że po prostu, że miałoby zostać wychowane jako katolika. On miał oczywiście kontakt z rodzicami. Ten człowiek potem został, uwaga, księdzem i księdzem, który całe życie dziękował Kościołowi za to, co się stało i poświęcił swoje życie ewangelizowaniu Żydów. Umarł w 1940 roku i całe życie był wdzięczny Piusowi IX za to, co jednak nie zmienia faktu, że ja się z tym po prostu pogodzić nie mogę. I po prostu mi się to nie podoba. I po prostu tyle. I co by nie mówić, potępiam to. Autentycznie. Nie jestem w stanie tego kompletnie zaakceptować, pomimo wszystko. Potem mamy Leona XIII, papieża, wybitnego intelektualistę, na miano Benedykta XIV nawet większego. Człowieka, który uruchomił sprawę robotniczą w kościele, bardzo nowoczesnego, pierwszego papieża, który no nie włada już państwem świeckim. W ogóle jeden z najwybitniejszych papieży w dziejach. Rerum Novarum to jest pomnik myśli ludzkiej. To jest coś, co było takim elementem, który zamienił kapitalizm, ten krwiożerczy kapitalizm, który wyciskał robotnika, w taki kapitalizm, powiedzmy, z ludzką twarzą i coś, co było też skutecznym narzędziem walki z socjalizmem. Potem mamy oczywiście hiper, super pobożnego Piusa X, znienawidzonego przez kościelne lewactwo, bo walczył z modernizmem. Osobiście człowiek absolutnie święty, pobożny, skromny, żadnych zarzutów wobec niego. Potem mamy Benedykta XV, który praktycznie pontyfikat był wojenny i tak naprawdę ten człowiek głównie się koncentrował na tym, żeby zakończyć wojnę i ulżyć ofiarom tej wojny. Watykan po prostu po wojnie, po tym okresie powojennym, kiedy pomagano także ofiarom rewolucji w Rosji, w Polsce, ofiarom działań wojennych, praktycznie Watykan się kompletnie spłukał, tam nie było nic pieniędzy, bo wszystko poszło na pomoc charytatywną. Potem mamy Piusa XI, kogoś na miarę, charakter podobny do Benedykta XIV, taki paradoksalny człowiek, żadnych zarzutów wobec niego nie ma. Potem Pius XII, papież okresu wojny. W pewien sposób najwybitniejszy papież XX wieku. Czemu? Dlatego, że przeprowadził jednak Kościół przez najgorszy czas II wojny światowej. To jednak było niewyobrażalne, co on przeżył. On z jednej strony musiał ogarnąć Kościół na całym świecie, z drugiej strony on miał w zasadzie w pewnym momencie już pod nosem czy faszystów włoskich, a potem samych Niemców oraz brytyjskie i amerykańskie samoloty nad głową.
Oczywiście wiemy, że ta cała kampania oszczerstw przeciwko niemu, to rozpętana w latach 60. przez Sowietów, przez sowieckie służby, to są kompletne bzdury, brednie. Po wojnie wszyscy Żydzi go kochali, Żydzi mu dziękowali. Zarazem jakby animował całą akcję ratowania Żydów po całej Europie, jak i po prostu ratował ich w Rzymie, już konkretnie po prostu w apartamentach papieskich Żydówki rodziły dzieci na tym łóżku, na którym spał papież. No tak to wyglądało. Po prostu to, co zrobiono i co się jeszcze stara się robić z tym człowiekiem, to jest kompletny skandal. Oczywiście tam wielu może mieć zarzuty takie czy takie. Są konserwatyści, którzy czepiają się na przykład, że on w pewien sposób zapoczątkował reformy liturgiczne, że tam już działał Bugnini, ale to są zupełnie inne kwestie. My mówimy o tym, że to był absolutnie uczciwy, pobożny i bardzo oddany człowiek i także bardzo skuteczny papież, który sobie świetnie poradził w tej sytuacji. Potem mamy już papieży tak zwanych soborowych czy posoborowych i tu ich kompletnie nie będę omawiał, gdyż oni mają świetną opinię, ich wszyscy kochają. Franciszka zostawię, bo jego tutaj rządy, jego pontyfikat trwa i tak naprawdę jeszcze wszystko może się zdarzyć, więc zostawmy sobie te oceny Franciszka. Kochani, słuchajcie, więc widzimy co. Może ja wam tutaj się nagadałem i ktoś stwierdzi, po co to wszystko. Słuchajcie, przejrzałem papieży od 300 lat. 300. I naprawdę tam praktycznie rzecz biorąc nie było tak naprawdę niczego.